Jeśli skroisz pasek o szerokości 12 cm, długości 50 cm i zszyjesz wzdłuż, wywrócisz wszystko na prawą stronę, złożysz na pół, zszyjesz dookoła, utniesz 17 cm gumki, wciągniesz w dziurę za pomocą agrafki, zszyjesz końcówki gumy, zaryglujesz i zaszyjesz dziurę, to otrzymasz nową gumkę scrunchie. Zaobserwuj mój profil po więcej takich tipów. Jeśli skroisz pasek o szerokości 12 cm, długości 50 cm i zszyjesz wzdłuż, wywrócisz wszystko na prawą stronę, złożysz na pół, zszyjesz dookoła, utniesz 17 cm gumki, wciągniesz w dziurę za pomocą agrafki, zszyjesz końcówki gumy, zaryglujesz i zaszyjesz dziurę, to otrzymasz nową gumkę scrunchie. Zaobserwuj mój profil po więcej takich tipów.